Siema, właśnie wychodzą sobie powoli nowe spoilery 2013 chaptera Boruto. Także w takim nowym troszeczkę wydaniu, powiedzmy, że adachowym, bo jakby, znaczy niekoniecznie nim się inspiruję, bo wiele zagranicznych kanałów nagrywa to w ten sposób, to po prostu też chcę spróbować to zrobić w inny sposób i tutaj od razu możemy zaczepić o poboczną rzecz, bo przed omówieniem tego małego spoileru, który dostaliśmy, to trzeba wyjaśnić sobie jedną rzecz, która mnie trochę w sumie zdziwiła. Czyli komentarz Melona, pod którym dużo osób się podpisało, czyli po prostu dało lajka. A brzmi on: mam lekki dysonans, jeżeli chodzi o ten film i kilka ostatnich. Pewnie chodzi o dwa ostatnie. Z jednej strony masz rację, ale z drugiej faktycznie zacząłeś zachowywać się trochę niedojrzale. Jak ktoś, kto odkrył, że ma nieco władzy, tu Banhammer i tym podobne, zaczął się panoszyć. Coś się ostatnio zmieniło u ciebie i moim zdaniem na gorsze. Mam nadzieję, że znajdziesz harmonię, bo dotychczas twoja twórczość była całkiem niezła. Ten komentarz nie był atakiem na ciebie, tylko sugestią, aby wziąć oddech. Pozdrawiam. No i tutaj ci powiem, że rozwiązanie tego wszystkiego jest bardzo, bardzo proste. Odpowiedź brzmi: ty mnie nie znasz. Nie znasz mnie po prostu. I oczywiście to nie jest twoja wina. Osoby, które oglądają mnie raczej więcej czasu niż od momentu mangi Boruto Two Blue Vortexa, raczej wiedzą, że lubię się napalać, że idę jakby za ciosem, nakręcam się, nie? Nie jestem wybuchowy, ale nakręcam się i jeżeli czytam komentarze, które naprawdę szkodzą mojej społeczności, w sensie takim, że nie dyskutujemy, a przekręcamy fakty, bo nie ma czegoś takiego, że Nekon ma rację, to Nekon banuje. Jak coś jest pokazane w mandze i ja to na przykład pokazuję obrazkiem i ktoś pisze, że tak nie jest, bo w Shippuden, bo Shippuden, bo Shippuden, który był 10 lat temu, to ja muszę takiej osoby się pozbyć. To nie jest banhammer, że poczułem trochę władzy. To jest totalnie, totalnie nietrafione. I też nie do końca rozumiem zachowywać się niedojrzale. Co oznacza w tym filmie zachowanie się niedojrzale? Wydaje mi się, że dbanie o swoją społeczność i wyrzucanie osób, które są szkodliwe dla mojej społeczności, którą ja buduję razem z ludźmi, którzy lubią mnie oglądać przez lata, jest dojrzałym zachowaniem, nie niedojrzałym. Nie rozumiem tej niedojrzałości w tym wszystkim. Ja jestem już całkiem ukształtowanym człowiekiem i wątpię, żebym robił coś złego. Może czasami przesadzam, jeżeli chodzi o jakieś tam wyzywanie takie personalne, ale to już tak jestem. Jeżeli komuś to nie odpowiada, to po prostu wiadomo, musi znaleźć sobie innego twórcę, nie? Nic nie poradzę na to. A my sobie przejdźmy teraz do najważniejszego, czyli takiego malutkiego spoilera, w którym najprawdopodobniej zobaczymy w nowym chapterze Boruto, czyli Boruto jeszcze z długimi włosami, który wygląda jak Uchiha, czyli z przeszłości, stojący naprzeciwko nikogo innego jak Kashina Kojiego. Kashin Koji, który odbywa z nim całkiem długi dialog. Mamy tylko jedną stronę w języku japońskim. Ja tak patrzę na drugi ekran, patrzę tu, kamerkę mam tutaj, ale wiecie.
Nie patrzę prosto w kamerkę, bo też patrzę gdzie indziej. Tutaj mamy chyba dowód na to, że oni obaj spotkali się w kryjówce Orochimaru, ponieważ widzimy kolejny raz te zbudowane w ten sam sposób co wcześniej kwadraciki, trójkąciki, jak to nazwać, nie jestem pewny. I tutaj Kashin Koji jakby go znalazł. Na dodatek trzyma coś w ręce, chyba kawałek maski swojej. No to wydaje mi się, że ten chapter poświęcony zostanie wyjaśnieniu właśnie tej wielkiej tajemnicy, jak oni się spotkali, gdzie oni się spotkali, z kim oni współpracują. Też jestem zdania tego, że Boruto zostanie uratowany przez Kashina Kojiego. Drugą taką teorią jest, że przez Kashina Kojiego. W jaki sposób miałoby to się wydarzyć? W jaki sposób Kashin Koji miałby tam przyjść? Mógłby się wykonać technikę, wiecie, przyzwania żabki i żabka by go zjadła i znowu znikła. Tak samo jak uciekł od Ishikiego. To jest numer jeden. Numer dwa, Mitsuki, który w porozumieniu z Orochimaru, który współpracuje z Kashinem Kojim, zjawiłby się Sage Modem i szybko by go zabrał. No, oczywiście Mitsuki to jest na pewno najszybsza postać, jaką możemy sobie wyobrazić na ten moment, jeżeli chodzi o taką czystą szybkość, nie używając techniki Boruto oczywiście, swojego dziadka. I mam nadzieję, że to będzie taki cichy przełom. Cichy przełom, chodzi mi o to, że nie zobaczymy jakiejś super akcji, ale jednocześnie będziemy tak bardzo podjarani tym chapterem, że zobaczymy ekipę, nową ekipę w pierdolu tak zwaną. Moim zdaniem tutaj Kashin Koji, Boruto, Orochimaru, Kakashi, to będzie grupa, i może i Tsunade, chociaż wątpię, to byłaby grupa taka, wiecie, rebeliantów, która uwierzyła w Sasuke, uwierzyła w Boruto, że coś tutaj nie gra, coś tutaj rzeczywiście śmierdzi i musimy zaufać tej dwójce, szczególnie Sasuke, bo wiecie, Sasuke nie jest tym jakby zdrajcą, Sasuke jakby pomógł zdrajcy. I coś w tym może być, rzeczywiście. Kakashi musi jeszcze odegrać wielką rolę w tym anime. Więc takie połączenie Kakashi, Orochimaru, Kashin Koji to w głowie się nie mieści, plus Boruto i to taki jeszcze OP, to byłoby coś naprawdę wielkiego. Byłbym naprawdę ostro podjarany. I to jest taki mały przedsmak tego. Już sam jestem ciekaw tego spotkania, co Kashin Koji mu powie, bo on jakby uklęknął przed nim, to jest dziwne. Czemu on przed nim uklęknął? Czy on jest po prostu zmęczony? Czy on podniósł właśnie maskę z ziemi? Prawdopodobnie podniósł maskę z ziemi, bo dziwne by to było, albo jest bardzo zmęczony, szukał go długo. I właśnie uwielbiam takie postacie jak Kashin Koji, bo wiecie, mamy niby, możemy narzekać, że te 3-4 postacie są OP i nikt do nich jakby nie ma podjazdu, że gdzie tam Kashin Koji, gdzie tam Kakashi, gdzie tam jakiś Naruto, wiecie, nie mają podjazdu zbytnio, ale nadal są dobrymi, ważnymi postaciami, jak na przykład Amado czy Eida. Aida akurat ma zbyt akurat OP moc, no ale są dobrymi postaciami takimi, wiecie, niekoniecznie do walki, bo to nie chodzi tylko o bicie się i to jest najlepsze w tym wszystkim, że nadal Kakashi, Kashin Koji to mogą być osoby, które są mentorami, Jeszcze Orochimaru do tego. I wyobraźmy sobie teraz taki życzeniowy, oczywiście w moim stylu taki scenariusz, że wyobraźmy sobie, bo to jest Orochimaru. Gdyby Orochimaru chciał posiąść więcej wiedzy, gdyby posiadał taką moc, albo zaryzykował, żeby wskrzesić jeszcze raz przez Edo Tensei Madarę, żeby dowiedzieć się więcej o czymś, bo Madara ma ogromną wiedzę. Co by wtedy było, gdyby Boruto spotkał się z Madarą, gdyby Madara z nim potrenował? To jest mój mokry sen tak zwany od wielu, wielu lat, jeszcze przed Two Blue Vortexem, długo, długo. Pewnie znajdziecie taki film, co było, gdyby Madara został wskrzeszony w Boruto. Jakoś tak to brzmi. Myślę, że nawet z dwa takie filmy nagrałem. On sam tutaj wygląda jak Uchiha, jak jakiś brat Madary, jak jakiś przodek Madary, albo taki właśnie połączony Naruto i Uchiha, jakikolwiek, z długimi włosami. Czy to Obito, czy właśnie Madara. No, ten Boruto z tymi długimi włosami to też jest totalny kozak. Więc w następnym chapterze spodziewam się tego, że troszeczkę w końcu zejdziemy na ziemię, tak? Zejdziemy troszeczkę, nie będzie już tych wielkich wybuchów. Dziura da sobie spokój. Dziura powiedział nam wprost, że musi się pozbyć Boruto, bo jest jednak zagrożeniem, co jest sporym, wiecie, wow, Dziura, ktoś taki spokojny, opanowany, który wygląda, jakby wszystko od początku do końca miał pod kontrolą, mówi coś takiego, że Boruto trzeba się pozbyć, bo wydaje się zbyt niebezpieczny. I nie trafił w jego punkt witalny, więc moglibyśmy się spodziewać, że manga zacznie się od tego, że Dziura chce załatwić tę sprawę, czyli pierwsze, co musi się stać, to albo retrospekcję, albo właśnie uratowanie Boruto. Dziurze na pewno nikt z tamtych osób nie da rady, chyba że <laughs> Sarada pokaże Mangekyo, umiejętność Mangekyo, wejdzie i pokaże jakieś, co ona może zrobić, nie wiadomo. I oczywiście co chapter zrobi, się śmiejemy, co chapter mówię o tym, że teraz to będzie ten moment, w którym Sarada pokaże Mangekyo. Czy ona byłaby w stanie zrobić, nie wiem, w chuja dziurę przy swoim Mangekyo? Kurczę, wątpię. Raczej skłaniam się ku temu, że pojawi się Żabka, pojawi się Kakashi, pojawi się Mitsuki w ten sposób. Kakashi raczej nie, przesadziłem, bo nie byłby w stanie po prostu uciec Dziurze. A Dziura po prostu dałby spokój, gdyby Boruto zniknął mu z oczu. Zostałby ten cierniowy owoc, z którym też mamy do pogadania, bo to jest bardzo ważna rzecz. Wydaje mi się, że jeszcze nie dowiemy się o nim zbyt wiele. Poczekałbym jeszcze na jeden chapter z taką większą pogadanką, chyba że chcecie taką pogadankę teoretyzującą, taką teoretyczną, takie wiecie, w same pierdoły, co ja myślę, co może się stać w związku z tym. I teraz ciekawe, jak KAWAKI zareaguje, czy on się trochę opamięta, bo kurczę, nie widać za bardzo, wiecie, nie widać refleksji u tego chłopa. Nie widać, żeby on miał troszeczkę zmądrzyć. No Ktoś napisał dobry komentarz, albo to było na live'ie, albo to był komentarz, że właśnie Boruto techniką planety zniszczył chłopa, który zone-shotował Kawakiego, a teraz Kawaki podchodzi i bierze za szmaty Boruto, rozkazując mu powiedzieć, co tutaj się dzieje. No, to jest właśnie cały Kawaki, za którego można nienawidzić lub lubić. To jest postać typu właśnie kocham lub nienawidzę. Taki się wydaje, nic pośrodku, ale ja raczej jestem z tej strony, że nadal go lubię, mimo że odwala czasami takie rzeczy. I on jest też postacią do wyjaśnienia, bo jeżeli połączymy to wszystko z jego historią i z tego jego daddy issues, co mogę jeszcze bardziej rozszerzyć, to wszystko zdaje się mieć jak największy sens. Ale tutaj musimy czekać raczej na jego rozwój, musimy czekać na powrót, żeby on jakoś się rozwinął, żeby coś się u niego zmieniło, to musimy czekać na powrót Naruto. Tylko jego słowa są w stanie powstrzymać tę osobę. I to jest właśnie mały przedsmak mangi. Jeżeli pojawi się coś jeszcze, to możliwe, że nagram kolejny raz coś szybkiego, jakąś krótką pogadankę. Póki co jest to taki spoiler, nie spoiler, nie? Bo to jest coś takiego bardziej hypującego nas. I to jest też taki przedsmak tego formatu, który będę tworzył raczej dłuższej formie zazwyczaj. Jest to na razie krótkie, taki sprawdzian, który ja sobie sam testuję. Też dajcie mi znać, jak wam się to podoba. Mi jest ten sposób robić to wygodnie. Też nie chcę się męczyć w jednym formacie przez 5 lat, bo wiecie, robię filmy o Naruto 5 lat, niektórzy mnie 5 lat ogarniają, oglądają. Zmiany są ciężkie do przełknięcia, ale wszystko jest kwestią przyzwyczajenia i zależne od tego, w jaki sposób ja będę to prowadził. Także do następnego. Pamiętajcie, że możecie mnie oglądać jeszcze na Patreonie. Streamuję też bardzo często na Twitchu, Nekon_YouTube. Wszystkie linki dam wam w opisie, w przypiętym komentarzu. Napiszcie, jaki temat chcielibyście, żebym ja poruszył właśnie w taki sposób. Taki pogadankowy, taki podcastowy, może nie jakiś, wiecie, godzinny, ale takie 15-20 minut myślę, żebym się uwinął z jakąś historią Kawakiego lub co by było, gdyby z takiego żywca. Także dawajcie znać. Widzimy się niedługo, bo planuję teraz dość sporo filmów. No, do następnego i cześć.